Ładny kubeczek, co? Dobra, a tak serio. Kupiłem go w ramach żartu, bo chciałem mieć ładny kubeczek z przyszłym kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej. Zobaczyłem takie ładne kubki za 7 zł i stwierdziłem, a dla żartu za 7 zł, a co to 7 zł dla żartu? Niektórzy by za żarty przepłacają życie. Uznałem, że wezmę sobie taki ładny kubeczek z nazwiskiem Stanowskiego do pracy i będę miał taki fajny kubeczek. Przy czym, gdy go rozpakowałem, okazało się, że wziąłem tą wersję bez nazwisk założycieli tego oto pięknego kanału. Już się czułem oszukany. A 7 zł. Fakt faktem, jakby ten kubek kosztował 10 zł, to nawet bym się nim nie zainteresował. Czy chciałbym go wymienić? Nie, bo patrząc, gdzie go kupiłem, to więcej kasy stracę na sam dojazd do tego miejsca, niż ten kubek jest warty, więc już i tak mam ładny kubeczek do pracy. Ale a propos tekstu na dzisiaj, to że po angielsku 3 minutes from something beautiful. Okazało się, że niestety tutaj nazwiska Stanowskiego nie ma. Wiozłem sobie do pracy, wszystko spoko. Tylko sobie uświadomiłem, że ten kubek ma ten pojawiający się nadruk. Jak jest ten pojawiający się nadruk, to znaczy, że nie można go myć w zmywarce. Więc po prostu mam kubek bez Stanowskiego, który muszę codziennie myć, ale przynajmniej jest duży, więc dużo herbaty się mieści. Do jutra.